Taką serię żartów POV tak zwaną, czyli że wiesz, co widzi, nie?
O!
To tak wygląda kowboj bez rancza. To...
To zdjęcie nie oddaje poziomu grubości tego typa. Pomogę wam jedną podpowiedzią. Ten kapelusz to pełnowymiarowe sombrero.
Tak jest.
Taką serię żartów POV tak zwaną, czyli że wiesz, co widzi, nie?
O!
I pierwszy jest taki.
Podoba mi się wytłumaczenie jeszcze. POV, co widzi, kurwa, daje.
Ta.
Bardzo dobrze.
Co widzi f***, kiedy Viagra znowu nie działa? To jest pierwsze. Ale mam jeszcze dwa.
Lecimy.
Ten drugi na siłę wepchałem, że trzy były. Co widzi tirówka podczas blowjoba? No to przemilczmy. A trzeci jest dobry. Co widzi terminal w KFC co 5 minut? <laughs>
Kurde, nie wiem jak żarty, ale pewność siebie 100%. To najważniejsze. <laughs>